Jebać
Dżentelmeni.
Gentleman.
No przecież mają, kurwa.
Co mają? Ej, bo kurwa wzięli mnie na sprawdzanie.
No dżentelmeni.
Ja
Ale dżentelmeni.
Kto, kogo?
Młody banan jedzie na sprawdzanie.
Zapraszam na poczekalnię 3 minuty.
Idę.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zaśnięta świnia. I ten tłusty bit. Weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat, weselny. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zacięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna.
Wyskakuj. Kurwa, nie mogę wyjść.
Leży z jedynki.
Kurwa, skorpion.
Leży drugi z jedynki.
Kto dostał crasha?
Ja.
Leży jeden.
Ej, dobra, trafię.